Witajcie, chciałbym Wam dzisiaj pokazać Volkswagena Polo. Samochód pochodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku i wyposażony jest w silnik benzynowy jeden cztery. Autko pochodzi z polskiego salonu. Do niego posiadamy komplet książek serwisowych. Stan mechaniczny, jak i wizualny jest dosłownie wzorowy. Auto ma świeży przegląd techniczny zrobiony na cały rok. Do auta posiadamy komplet książek serwisowych potwierdzających przebieg samochodu. Przebieg tu jest zaledwie sto siedemdziesiąt parę tysięcy kilometrów. Warto zwrócić uwagę na lakier oraz blacharkę, gdyż zachowana jest w naprawdę dobrym stanie. Auto stoi na ładnych oponach oraz felgach aluminiowych. Jest to wersja Classic, która charakteryzuje się dużo większym bagażnikiem. Tylna kanapa jest czysta, zadbana, a miejsca znajdą tu nawet osoby o wyższym wzroście. Ciekawym rozwiązaniem jest miejsce na założenie spinki pasów, aby nie tłukła nam się podczas jazdy. W tylnej półce znajdziemy głośniki. Z przodu również fotele i tapicerka jest zadbana. Boczki foteli całe. W fotelu kierowcy znajdziemy dodatkowy schowek na drobiazgi. Fotel kierowcy i pasażera regulowane są na wysokość, to i rączkami po środku. Zegary są proste i czytelne, a przebieg naszego egzemplarza to sto siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Niski przebieg widać nawet po zużyciu kierownicy, która wygląda dosłownie jak nowa. Po lewej stronie znajdziemy cały panel sterowania światłami, regulację siły podświetlenia zegarów oraz regulację wysokości świateł przednich. Znajduje się otwierany schowek na drobiazgi. W boczkach drzwi również znajdziemy kieszenie, do której możemy wrzucić portfel, telefon czy wszystkie podręczne rzeczy. Znajdziemy tutaj radio z C D, które naprawdę przyjemnie gra. Poniżej znajduje się panel do sterowania dmuchami, praktyczna półeczka, do której możemy wrzucić, tak jak prędzej wspominałem, telefon, popielniczka oraz gniazdo dwanaście woltów. Pod nią kolejna wnęka, no i skrzynia standardowo pięciobiegowa. Po stronie pasażera znajdziemy schowek zamykany na klucz, który po otwarciu robi taką funkcję stoliczka z miejscami na napoje. Znajdziemy tam również brakujący na tylnej klapie znaczek gotowy do naklejenia. Ciekawą rzeczą jest komplet książek serwisowych. Tak jak prędzej wspomniałem, auto pochodzi z polskiego salonu i ma tutaj cztery wpisy, jak auto było nowe.
Poniżej schowka znajdziemy taką półeczkę na drobne, na przykład do koszyka. Znajdziemy małe lusterko. Bagażnik jest duży i przestronny. Dodatkowo tylna kanapa jest dzielona i składana, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Kolejnym gadżetem jest książeczka serwisowa, wydrukowana, tak dokładnie instrukcja obsługi wydrukowana przez poprzedniego właściciela. Zwrócić uwagę, iż zawiasy nie wchodzą przestrzeń ładunkową, tylko ładnie składają się tutaj we wnęce. Pod maską, tak jak prędzej wspomniałem, znajduje się silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek cztery. Stara i bardzo prosta konstrukcja. Tania w utrzymaniu i tania w serwisowaniu. Warto zwrócić uwagę, iż silnik jest w całości suchy.